Kierowca kończący zmianę musi nie tylko zgłosić wszystkie usterki i inne przygody, ale też zatankować autobus na zakładowej stacji. Musi to robić szybko, by nie tworzyć kolejek. W warszawskiej zajezdni Stalowa podczas wieczornej zmiany z trasy zjeżdża około 250 autobusów. Mechanicy muszą przygotować maszyny, by rano znów wyjechały na ulicę w pełni sprawne.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Tam z drugimi drzwiami jakiś problem, odbijały często. Jakieś coś odbijały, często odbijały.
Odbijają te drzwi?
Tak na końcu coś tam było, że tak, że warto sprawdzić. I coś stuka pod spodem tam, nie wiem, gdzieś w tylnej części, jakieś delikatne pukania były, więc... I jakieś pasażerce się coś wylało, jakieś zakupy, także tam do sprzątania będzie trochę bardziej niż zwykle.
Benuś!
Tak, słucham.
Umocować osłonę pod silnikiem z prawej strony.
O, to może ta osłona, może to to.
Słyszałeś?
Tak.
Teraz do akcji wkracza ekipa sprzątająca. Zanim ruszą naprawy, trzeba wstępnie oczyścić pokład. Potem autobus wjeżdża do myjni. Kierowca zdaje klucze dopiero, gdy odstawi pojazd do kolejki. Zanim jednak pójdzie do domu, czeka go jeszcze trochę papierologii.
Jak tam poszło?
Cześć.
Cześć. A jak u ciebie?
Musiałem zrobić zdjęcie. Pani się wysypały zakupy.
O kurde, daj spokój. No to widzisz, no
Także dobrze, że na końcu nie trzeba było awaryjnie zjeżdżać.
to już na to nie masz wpływu. Ale to podpisałeś tutaj w karcie, tak?
Jest już wszystko wypisane, już jest zgłoszone, także pewnie do rana się uda.
A, jest podpisane, dobra, dobra. Dobra, a tam tablicę odniosłeś tam wszystko.
Wszystko jest już tam tak jak się.
No dobra, tutaj czekaj, wypełnione, wypełnione, dobra.
No.
Podobne historie każdego dnia dzieją się na pokładzie wszystkich zjeżdżających wieczorem do bazy autobusów.